Cześć kochani, ja Was dzisiaj pozdrawiam z pięknej plaży w słonecznej Turcji. I chcę Wam dzisiaj powiedzieć jedną ważną rzecz. Żebyście odważnie zawsze patrzyli w przyszłość i realizowali swoje marzenia, ale przede wszystkim zanim to zaczniecie robić, to żebyście byli po prostu otwarci na nowe. Otwarci na nowe umiejętności, na nowe doświadczenia, nowe możliwości, nowych ludzi. Dlatego, że nigdy nie wiecie, co dana decyzja może spowodować dobrego w Waszym życiu. Ja 2,5 roku temu zdecydowałam, że zacznę zajmować się biznesem internetowym. Nauczyłam się umiejętności takich jak chociażby ta, w której po prostu występuję publicznie, mówię do kamery, za chwilę to gdzieś tam dodam na swojego YouTube'a, na inne kanały. Buduję swój brand i pomagam dzisiaj innym osobom, aby one się po prostu mogły również realizować w biznesie online, aby po prostu spełniały się, aby miały czas i pieniądze na to, aby realizować swoje marzenia i żeby też miały taką niezależność, niezależność w postaci tego, że pakujesz laptopa, pyk, lecisz gdzie chcesz i tak naprawdę niezależnie co się dzisiaj dzieje, czy coś dobrego, czy niedobrego, czy masz ochotę po prostu wyjechać i odpocząć, czy musisz po prostu wyjechać i tak dalej, to możesz po prostu zabrać swój biznes i masz cały swój biznes, całe swoje zarobki po prostu ze sobą, gdziekolwiek nie jesteś. Ja pozdrawiam serdecznie, uciekam na śniadanko i do zobaczenia w następnych materiałach.